Bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Tarot miesięczny na grudzień 2025 dla Waszego znaku zodiaku. Sprawdzimy sobie, co miłego, pozytywnego może się dla Was wydarzyć, na co powinniście zwrócić uwagę: miłość, rodzina, przyjaciele, praca i finanse. To co? Zaczynamy. Co miłego, dobrego, pozytywnego? Kochani, tutaj mamy 5 kielichów i Waszą kartę, kartę umiarkowania, kartę strzelca. Możecie wyjść z jakiegoś żalu, bólu, czegoś, co się nie udało, czegoś, co się rozlało, popsuło, do czego mieliście żal, do czegoś, do kogoś. Jeżeli czuliście, że coś zostało utracone, być może ostatnio utraciliście kogoś tak fizycznie, być może ktoś odszedł, to teraz raz chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli takie coś miało miejsce, to ta osoba pokazuje się jako Wasz anioł stróż, okay? Jako ktoś, kto po prostu jest przy Was. Ale jeżeli mówiłabym o tych innych rzeczach, o których wspomniałam na samym początku, to uda Wam się wyjść z takich niskich wibracji, niskich energii, przepracować jakieś takie poczucie żalu, smutku i wejdziecie w swoją energię. Zharmonizujecie swoje emocje, swoje życie, odnajdziecie równowagę, spokój wewnętrzny, balans. Część z Was słyszę, że część strzelców może pogodzić się z faktem, że przepaściło jakąś szansę. Nie wiem, być może z kimś. Tak, wyjdziecie z jakichś stresów, z jakichś zmartwień, nieprzespanych nocy, zaczniecie lepiej sypiać. Jeżeli nawiązywałabym jeszcze raz do osoby, którą ostatnio być może straciliście albo która odeszła, to zwróćcie uwagę na sen. Być może ta osoba pojawi się w waszych snach, być może zaczniecie po prostu lepiej sypiać. Może nie potrafiliście spać z tego powodu. Być może myśleliście cały czas, mieliście jakieś koszmary, albo się stresowaliście, albo cały czas myśleliście o tym. Wasz umysł się uspokoi, wasze emocje się uspokoją i będziecie mogli zrównoważyć to po prostu. Na co powinniście zwrócić uwagę?
Na króla buław w pozycji odwróconej, na wasze działanie. Ok, być może jeżeli właśnie nie potrafiliście działać w ostatnim czasie, być może wam się nie chciało, być może mieliście dużo, być może mieliście w ogóle inne sprawy na głowie, nie chciało wam się tak naprawdę nic robić, nawet czasem być może nawet i z łóżka wstawać. No to być może właśnie należy zwrócić uwagę, aby zacząć jakiś ruch, zacząć jakieś aktywne działanie. Dla części z Was może po prostu zwolnić, jeżeli tak cały czas coś robiliście na okrągło. Dla części z Was być może zwrócić uwagę na jakąś osobę spod znaku ognia. Jeżeli mówię zwrócić uwagę, no to ta osoba akurat nie byłaby pozytywnie dla Was pokazana. Król monet w pozycji prostej. Kochani, zwróćcie uwagę na jakieś ruchy, na jakieś działanie w sprawach zawodowych, finansowych, co do Waszej stabilizacji. Zwróćcie uwagę być może, żeby za bardzo aktywnie nie wydawać pieniążków. Jeżeli macie jakichś dwóch mężczyzn w swoim życiu, strzelce, to osoba spod znaku ziemi jest pokazana pozytywnie, a osoba spod znaku ognia negatywnie. Może należałoby być bardziej aktywnym w swojej pracy, takim ekstrawertycznym. Okay? Miłość? W miłości trójka kielichów w pozycji odwróconej. I koło fortuny w pozycji odwróconej. Kochani, mam wrażenie, że ktoś tutaj się nie zmienia, ktoś nie zmienia zachowania co do jakiejś imprezy. Być może ktoś jest bardzo imprezowy, taki chce gdzieś wychodzić, bawić się i to się po prostu nie zmienia. Ta osoba nie zmienia takiego zachowania. Dla części z Was, jeżeli są strzelce, które liczą, że jakaś impreza nie dojdzie do skutku i to się zmieni, no to to się akurat nie zmieni. Tutaj może coś dojść do skutku, jakaś impreza ma miejsce, no nie wiem, jakaś uroczystość, impreza. I kochani, tutaj tak jakbyście nie byli z tego faktu zadowoleni, to znaczy być może coś takiego się wydarzy, co sprawi, że możecie odczuwać takie, ach, no nie jest do końca to tak, jakbym chciał czy chciała, żeby tak było, tak jakbyście sobie to zaplanowali. Być może ktoś się nie pojawi, być może prezent będzie nie taki, być może wcześniej będziecie musieli wrócić do domu, no nie wiem, cokolwiek. Ale tak jakbyście nie do końca byli z tego faktu zadowoleni. Dla części z Was, jeżeli mówiłabym do singli, to mam wrażenie, że tutaj nie ma zmiany losu i nie następuje pojednanie z kimś, ok? Możecie dużo imprezować, być może dla niektórych z Was z tą trójką kielichów w pozycji odwróconej wręcz za dużo. Rodzina, przyjaciele. Dziewiątka monet w pozycji odwróconej i dziesiątka kielichów w pozycji odwróconej. Kochani, ogólnie tak jakby ktoś miał takie poczucie, że jest zależny od rodziny, że jest zależny od jakiejś rodziny, przyjaciół. Ktoś czuje tutaj się bardzo taki uwiązany, bardzo zależny od innych osób. Być może ktoś chciałby być bardziej samodzielny, niezależny, no ale ktoś tutaj pokazuje, że jest zależny od rodziny. Ogólnie jest radość i jest szczęście, bo jest ta dziesiątka kielichów, co prawda w pozycji odwróconej, ale tutaj jest zadowolenie, tylko tak jakby nie było stuprocentowej satysfakcji, ukontentowania z tego, bo być może właśnie ktoś czuje się zależny, ok? Być może zależny od jakichś tradycji, zależnych od spotkań, od jakichś sytuacji właśnie. Praca. Bardzo konkretne czytania na grudzień dla wszystkich znaków. Mam nadzieję, że to będzie z kimś rezonować. Dwójka kielichów w pracy. Dobre dogadywanie się z ludźmi, naprawdę. Z koleżankami, z kolegami, z pracownikami, z szefami. Bardzo dobre dogadywanie się z ludźmi.
Dużo wsparcia ze strony innych osób, ale również bardzo dobre podejmowane będą decyzje przez Was w pracy. Na przykład jeżeli jesteście właśnie na wyższym stanowisku i podejmujecie dużo, dużo, dużo decyzji na co dzień, to one będą trafne, w punkt, być może i szybkie i dobre dla ogółu. Królowa Mieczy sugeruje mi, że tutaj mogą być również jakieś kontrakty, jakieś dokumenty podpisywane, jakaś decyzja, jakiś dokument, ale również możecie być bardzo tacy z tą Królową Mieczy konkretni, chłodni, możecie bardzo dużo tak kalkulować, być w swojej głowie, dystansować się możecie troszeczkę od ludzi, ale kiedy trzeba z tą dwójką kielichów, to możecie tak fajnie się z nimi dogadywać i być bardziej uprzejmi. Że taki balans troszeczkę. Dobre dogadywanie się również z osobą spod znaku powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik. Najprawdopodobniej kobieta, ale nie musi być. Dla niektórych z Was szef, szefowa może patrzeć Wam na ręce w tym miesiącu, być może Was obserwować, coś decydować, ale to byłoby bardzo, bardzo pozytywne na Waszą korzyść z tym asem buław pod spodem, kochani. To tutaj wręcz aż taki być może jakiś taki fajny, ognisty, pasjonujący nowy początek. Jeżeli ktoś szuka pracy spod znaku Strzelca, to ewidentnie może coś podpisać w tym miesiącu, tylko nie wiem, czy rozpoczniecie już w grudniu, czy może od stycznia, ale to może być coś takiego, gdzie poczujecie taką iskierkę do działania. No, bardzo może Was to zmotywować, albo może to być bardzo coś kreatywnego. Okej, dziękuję ślicznie, Strzelcy. Życzę Wam cudownego miesiąca, wesołych i spokojnych świąt, kochani. A my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!